Cześć, witajcie na kanale Redmylips Art, z tej strony wasza ulubiona Sysia. <laughs> Dzisiaj zapraszam Was na odcinek, w którym będę malowała się przez cały tydzień jedną paletą. I w ostatnim odcinku, gdzie głosowaliśmy na dwie różne palety, wygrała no niemalże jednogłośnie paletka bperfect Cosmetics Carnival XL Pro Palette. I będziemy w tym tygodniu malować się tylko i wyłącznie tą paletą. I moim challenge'em jest, aby z tej mega, mega kolorowej, szalonej palety stworzyć aż 6 prostych, dziennych, funkcjonalnych, użytkowych makijaży. Zatem, aby nie przedłużać, zaczynajmy. Zachęcę Cię jeszcze tylko w międzyczasie do tego, aby zasubskrybować ten kanał, zostawić łapkę w górę i lecimy z tym makijażem. Zapraszam. Zaczniemy sobie od makijażu, jak już widzieliście, z turkusową kreską. Uważam, że w tej palecie jest jeden z ładniejszych turkusów, jakie mam w swojej kolekcji. To jest ten odcień. Zacznę sobie od dużego pędzla i cienia Pillow Talk, który nałożę generalnie tak na większość powieki, żeby ta kreska też się tak nie odbijała. Teraz do małego pojemniczka wpryskowuję troszeczkę mgiełki. Ja używam takiej utrwalającej, bo wtedy przedłuży mi się również trwałość mojej kreski. I moczę sobie pędzelek, taki nieduży, skośny, w tej mgiełce i następnie nabieram sobie cień. Ja jak nabieram sobie cień na mokro, to zawsze biorę gdzieś tam z brzegu, żeby w razie gdyby mi się, wiecie, tak skawalił ten cień, to żeby po prostu nie zniszczyć całej kostki. No i zaczynam rysowanie od środka <laughs> do wewnątrz i na zewnątrz. I na rozluźnionej powiece wyciągam sobie kreskę i wracam. Teraz zamykam oko i wypełniam tą lukę. Zobaczcie, jak się przyjrzycie, to tutaj zaczyna mi się tak delikatnie rozlewać ta kreska, więc postanowiłam ją jeszcze pogrubić, tak żeby ten taki punkt krytyczny był bardziej zakryty, powiedzmy. I robię taki delikatny uskok. I teraz użyję sobie tego dużego cienia i nałożę go w wewnętrzne kąciki. Podkręcam rzęsy, tuszuję ulubioną maskarą. Uwielbiam turkus zestawiać z fioletem, więc dzisiaj na usta poleci troszeczkę ciemniejszy odcień. Zaczynam od konturówki z Sephory 18 Deep Brown i szminka Hand Luxury Cashmere 707 Desire. I tak się prezentuje skończony makijaż, bardzo prosty, bardzo szybki i jest to bardzo fajne zastosowanie właśnie dla cieni, aby wykorzystywać je jako nasze eyelinery w połączeniu z mgiełką, w połączeniu z płynem micelarnym bądź płynem Duraline. Ja uwielbiam to połączenie kolorystyczne i ten turkus jest jedynym, w którym czuję się dobrze. Koncepcja na dziś to jeden kolor na całą powiekę. I uważam, że do czarnej stylizacji idealnie będzie pasować zieleń. Zaczynam zatem od bazy i sięgam po ten kolor The Hype. I nakładam na całą powiekę. Zaczynam od linii rzęs, czyli jak najbliżej rzęs i koniecznie przenosimy powyżej załamania powieki. Miałam w planach malować górną i dolną powiekę, ale powiem Wam, że to mi się tak podoba, że chyba tak zostawiam. Przechodzę do odcienia Ecstasy tego. Czyszczę pędzelek i nakładam ten kolor tutaj Na granicy blendowania i właśnie rozcieram nim cały mój makijaż. Ok, słuchajcie, jak na mnie jest petarda, przechodzę do wytuszowania rzęs. I na usta beżowy błyszczyk, nie odciągajmy uwagi od tych oczu. Jeju, no powiem Wam, że to jest tak prosty makijaż, tak prosty look, a on robi taką wspaniałą robotę. No wygląda po prostu obłędnie. Ta zieleń jest przecudowna, no kocham, kocham, kocham. <laughs> Nie wiem, czy wiecie, ale ta paleta ma również neutralne kolory, więc dzisiaj pomieszamy sobie ciepłe i chłodne. Zaczynam odcieniem Fade i aplikuję go w wewnętrznej części powieki. To bardzo ładny taupe. Troszkę pogłębiam to odcieniem Vex. Nakładam to samo na dolną powiekę, zaczynam od Fade, na razie wewnętrzny kącik i pogłębiam Vexem. Teraz lecimy ze Slow Burn i ten leci w zewnętrzny kącik. Dokładnie blenduję powyżej załamania powieki. Rozcieram jeszcze dokładniej czystym pędzelkiem i nakładam ten sam kolor na dolnej powiece w zewnętrznym kąciku. Sięgam po odcień Hole i pogłębiam nim zewnętrzny kącik, najpierw na górnej powiece i na dolnej. Na środek powieki nałóżmy sobie odcień Inspire. Nakładam go palcem standardowo. To jest bardzo ładny odcień. A na dolną powiekę Splendor, też na środek. I delikatnie zagęszczam rzęsy czarną kredką. Tuszuję rzęsy. Nakładam troszkę konturówki na usta i pomadkę Romand. Teraz robię taki myk, że rozcieram tą pomadkę resztką cienia, który został na pędzelku, tego chłodnego. I nasz ciepło-zimny makijaż skończony. Mam nadzieję, że zaspokoiłam potrzeby zarówno ciepłolubnych, jak i zimnolubnych fanów makijażu. Na szczególną uwagę zasługuje tutaj odcień Inspire, którego chyba nigdy wcześniej nie używałam, a jest bardzo, bardzo, bardzo piękny. Dzisiaj polecimy w róż, moi drodzy, bo wiem, że wiele z Was uwielbia, a ja rzadko po nie sięgam, więc special for you guys. Zaczynam sobie od tego odcienia, to jest Influence. I wybaczcie mi, że już mam rzęsy, ale musiałam przetestować jedną rzecz. Nakładam Influence w zewnętrznym kąciku. Teraz mniejszym pędzelkiem nakładam na dolną powiekę. I teraz sobie sięgam po odcień Hall i będę neutralizować delikatnie ten makijaż brązem. Taki zabieg ostatnio zastosowałam w makijażu kosmetyczką miesiąca i bardzo Wam się spodobało, więc dzisiaj lecimy podobna technika właśnie z różem czy z fioletem. Nakładam go po prostu tak, jakbym chciała przyciemnić sobie tym brązem zewnętrzny kącik. Dokładnie rozcieram. I robię to samo na dolnej powiece. No dobra, jeszcze odrobinkę ciemniejszy Intuition i przyciemniam jeszcze mocniej. Teraz wyczyszczonym pędzelkiem wszystko jeszcze raz dokładnie rozcieram, blenduję, dopracowuję.
Teraz sięgam po odcień Pink Me. On się wydaje biały w kamerze, ale ma taki leciutko różowy, perłowo-różowy błysk. I nakładam na resztę powieki. Między matem a błyskiem nałożę jeszcze odrobinę Temptation. O, w to miejsce. I dokładam jeszcze Pink Me w wewnętrzny kącik i tutaj w wewnętrznej części na dolnej powiece. Tuszuję rzęsy. <laughs> Dolne w sumie mogę. A na usta nałożę troszkę różu z Bobbi Brown. I czwartkowy makijaż jest gotowy. Bardzo fajna technika nakładania koloru i neutralizowania go jakimiś brązami. Bardzo polecam, jeżeli chcecie mieć taką bardziej stonowaną wersję koloru. Nie ma na świecie nic piękniejszego niż połączenie różu i czerwieni, więc dzisiaj na oczy położymy sobie róż, a na usta czerwień. Zacznijmy sobie tym wariatem Funky. Na powiekach mam już bazę, więc od razu przechodzimy do rzeczy. Nakładam na całą powiekę odcień Funky. Trochę brakuje mi w tej palecie jakiegoś ładnego różowego błysku. Rozcieram powyżej załamania powieki. I teraz czystym, puszystym pędzelkiem sięgam po ten odcień Foolish. I nim jeszcze dokładniej rozcieram sobie kolor. Ładnie się to komponuje z taką nutką brzoskwini. Teraz Funky na dolną powiekę po całej długości. Od kącika do kącika. I tą brzoskwinką delikatnie rozcieram całość. Jest tu jeszcze taki odcień In Lust i on wygląda może jak czerwony, ale to jest bardziej taka malina. I tą maliną jeszcze delikatnie pogłębię sobie zewnętrzny kącik. Dolna powieka to samo, też tylko zewnętrzny kącik. I wracam do puszystego pędzelka, którym delikatnie rozcieram całość. Troszkę wyciągam na zewnątrz. I w wewnętrzny kącik coś przybłyszczącego by się przydało, więc albo weźmiemy ten Pink Me, albo Orchid. Może spróbujemy tej orchidei. Bardzo elektryzujące połączenie. Żeby różu stało się zadość, maskara w różowym opakowaniu. Człowiek jest czarny, ale wiecie. <laughs> No i na deser będą błyszczące czerwone usta, pomadka Maybelline Superstay Vinyl Ink numer 50. Wicked. Uważam, że ten look potrzebuje jeszcze troszeczkę więcej różu na policzkach, więc dołożę sobie. I look numer 5 skończony. No ja uwielbiam połączenie różu i czerwieni. To jest sposób na bardzo prosty makijaż, który zawsze robi wrażenie.
I dobrnęliśmy do ostatniego makijażu. Wybaczcie za mój głos, staram się robić wszystko, aby brzmiał jak najbardziej naturalnie, ale aktualnie mój głos brzmi w ten sposób, więc robię wszystko, aby powstrzymać moją wewnętrzną Cruellę Demon i brzmieć <clears throat> dla Was jak najbardziej naturalnie. <laughs> Dzisiaj podziałamy sobie z pomarańczem. Pomyślałam, aby nałożyć go w taki troszkę chaotyczny sposób, jakieś takie linie, kreski, plamki, coś takiego. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. I najpierw moczę pędzelek w mgiełce utrwalającej. I teraz biorę sobie ten cień właśnie na mokro, czyli rozrabiam go sobie do formy eyelinera, można powiedzieć. I lecę z tym pędzelkiem i tworzę jakieś takie, no wiecie, paski, wzorki, coś w tym stylu. Takie makijaże są ekstra, jak się spieszymy, albo kompletnie nie umiemy w precyzję, nie? Na dole może też coś tutaj polecimy. Uuu, ogniście. To może teraz to samo, ale troszkę z żółtym, żeby przełamać troszeczkę tą kolorystykę. Troszkę tutaj może też zaznaczę sobie ten wewnętrzny kącik. O, super. I teraz mieszam sobie żółty z tym pomarańczem już na zwykłym takim puszystym pędzelku i troszeczkę cieniuję sobie zewnętrzny kącik. Teraz sam pomarańcz tutaj w wewnętrznym kąciku. Delikatnie, żeby też tak całkowicie tych linii nie zmazać, ale jednak żeby je tak wtopić troszeczkę. Mówiłam o przełamywaniu koloru, ale tak naprawdę, żeby przełamać ten kolor, to musimy użyć jakiegoś kontrastowego. Pomyślałam, aby użyć tego Soft Spot i też jako w formie takiego eyelinera zrobimy sobie kilka linii takim właśnie niebieskim kolorem. Tak jak te linie pomarańczowe i żółte robiłam bardziej poziome, tak tutaj staram się, żeby one szły tak troszkę, wiecie, tak opływowo bardziej. I tak fajnie to się ze sobą zgrywa. I na środek powieki może jeszcze odrobinkę tego błysku. A, co mi tam? Niech się dzieje. Podkręcam rzęsy i zastanawiam się, czy użyć czarnej czy niebieskiej maskary. Lecimy z czarną. No wow, słuchajcie, usta to już formalność. Moim zdaniem spróbuję sobie tutaj ze zwykłym błyszczykiem i do tego odrobinka konturówki. I mamy skończony makijaż, słuchajcie. Oryginalny, ale dla osób, które się spieszą, również będzie się nadawał, bo robi się go bardzo szybko, bez żadnych, wiecie, precyzji, jakichś detali i tak dalej. Więc koniecznie wypróbujcie i dajcie mi znać, jak wam poszło. No i kochani, dobrnęliśmy do końca. To jest ostatni makijaż paletką Carnival. Dajcie mi znać, który z tych looków podobał się Wam najbardziej i czy uznaliście paletkę Carnival za użytkową. Jestem bardzo ciekawa, jakie są Wasze spostrzeżenia na temat dzisiejszych makijaży.
No i co? Przechodzimy do głosowania, jeżeli chodzi o następny odcinek. I w następnym odcinku pomyślałam, aby użyć którejś z moich nowości. I pierwszą z nich będzie paletka Hean Sensual Woman. To jest taka piękna, neutralna paletka, ale z takimi fajnymi elemencikami, jak na przykład taki fiolet albo takie holo, taki cień brokatowy holo. A drugą propozycją też z nowości będzie Glam Shop Cappuccina, też taka neutralna paleta, tutaj już nie mamy takich żadnych akcentów, jest po prostu neutralna, w takich brązach, złotach, więc wybieracie teraz w komentarzach między Hean a Glam Shop, dawajcie mi znać, jakie są Wasze typy, ja wszystkie głosy zapisuję, podliczam i nagrywam. Jeżeli chcecie oglądać więcej takich odcinków z pomysłami na makijaże, to koniecznie zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, do następnego. Hej!